W Pacanowie kozy kują, więc koziołek, mądra głowa, błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Właśnie nową zaczął podróż, by ją skończyć w Pacanowie. A co przeżył i co widział, film ten wszystko wam opowie.
Kiedy jako dziecko oglądałam przygody Koziołka Matołka, zastanawiałam się, gdzie istnieje to miasto, do którego tak niestrudzenie podążał bohater książki Kornela Makuszyńskiego. Po latach odnalazłam Pacanów i tutaj szukam śladów Koziołka Matołka.
Ja jestem ostatni kowal z Pacanowa.
I pan rzeczywiście kuł kozy?
No. Oj, kułem kozy, jestem ujęty w teleranku, no, w telewizji polskiej.
Ale teraz pan już się tym nie zajmuje.
Zajmuję się, tylko nie mam potrzeby, no.
To znaczy co, zabrakło kóz w Pacanowie?
Kóz. Oczywiście, niektórzy mają te kozy, większą ilość, ale no wie pani, przestały kuć. No, tak muszę. No.
Pacanów jakby powstał w wyobraźni autorów tej książeczki nieprzypadkowo, to znaczy kiedyś spotkali mieszkańców Pacanowa, który okazał się bardzo sympatyczną, ciepłą, wesołą osobą. Spędzili wspólnie całą noc na rozmowach o życiu i postanowili właśnie coś dla tego sympatycznego człowieka i na dowód tego spotkania zrobić. I stąd jakby osadzili całą przygodę Koziołka w Pacanowie. Pacanów jest znany z tego, że żył tutaj ród kowali, zresztą kilku kowalów jeszcze mamy i podkuwano różne zwierzęta, między innymi kozy.
Nie wiem, ja tam byłem w izbie rzemieślniczej, no mieści się przy placu Partyzantów.
Europejskie Centrum Bajki powstało we wrześniu 2005 roku, więc tak naprawdę istniejemy dopiero 3 lata. Jesteśmy samorządową instytucją kultury, a naszym celem jest rozwijanie twórczości artystycznej dzieci i młodzieży i kultywowanie i propagowanie bajek, propagowanie czytelnictwa, ale również tworzenia bajek, zabawy z bajką, ćwiczenia rozwijania wyobraźni. A oczywiście w początki tej instytucji, początki pomysłu na Pacanów dał nam nie kto inny jak Kornel Makuszyński, tworząc właśnie przygody Koziołka Matołka.
Westchnął cicho nasz koziołek i znów poszedł biedaczysko po szerokim szukać świecie tego, co jest bardzo blisko.